Cześć, ludzie kochane. A tak, myślę, bo czasami to ja myślę, co by tu nagrać o Ukrainie. I co mi tylko przyszło do głowy, jak im pomóc. A tu biorę przykład z siebie. Ja nie pomogę ani finansowo, ani dachu nad głową nie dam, bo i nie mam. Ani nie mam co dać. Ale co mogę? Ja mogę tylko się pomodlić i prosić o pokój na Ukrainie. A wiara czyni cuda. Jakby złączyć siły takie modlitwy, na pewno coś by to dało i coś to da. Słuchajcie, wiem, że ludzie innej wiary niż moja, moja to jest rzymskokatolicka, czyli Kościół, będą bojkotowali ten film. Ale to mnie bardzo mało interesuje. Mnie interesuje to, żeby ludzie właśnie mojej wiary pomodlili się. Przecież to niedługo trwa. Czy różaniec odmówić 15 minut, koronkę odmówić 10 minut. A nie masz czasu ani na to, ani na to, pacierz chociaż zmów. I pomódl się za pokój na Ukrainie. Cóż ja mogę? Cóż ja mogę więcej mówić? To na razie tyle. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.